Co słucha mój trzynastoletni brat part dziesięć? Zapraszam!
Gdy poręczą to poszło bracia, poszedł zachodziwać. Po prostu lubię sobie popaskuwać. Jestem ujebany strasznie, nie ma co ukrywać. Marokański kipek, siwem rifem, mała to nie lipa. Grubo przekonany, włączę my friend. Chociaż mówiłem tobie umpa lumpa, my friend. Nie przyleciałem tutaj szukać kumpla, my friend. Wychodzę z siebie, ale wszystko gra. Spółki robi się całość, pokażę ci, jak to się miesza. Wchodzę na salon deski, pokażę ci, jak się wjeżdża. Zawijam wszystkie pieniądze i te drobne też. Kasyna, hotele, aftery, wygram czek. Wzięcie w dali, ciało jak z okładki. Piękne kształty, brazylijskie pośladki. Zwija się leje tequila, rozpinam i zamiast to podwójny D. Później poprawiam makijaż, bo na twarzy padało i to nie był deszcz. Kanka, podjeżdżam, byłem pojebany, jeszcze zrobisz mój sos. Pojebane, mogę opowiedzieć ci o sobie. Nie mam czasu dla ludzi, pomóc sobie mogę. Leżę cały dzień, nie wiem, czemu nie zadzwonię. Kłócimy się, bo tylko muza w głowie. Szczerze porozmawiam tylko ze mną Bogiem. Kłócimy się, bo nie wiem, kto nagrywał to mnie tak Mikołaj, próbuję tylko wersję testowe. Okej, idzie nowy krążek jak hokej. Okej. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa.
Karty Freeza.
Moje życie loco la vida. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama ta w Marriotcie. Rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Byku, wiesz, jakie to jest rap, nie ma stres.
Nie znam.
Nieustannie jeden lek, robić się nią cały dzień. Wszystko dla rodziny, w życiu trzeba dobrze zjeść. Jak rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Byku, wiesz, jakie to jest rap, nie ma stres. Nieustannie jeden lek, robić się. Wolno mi płynie czas, jakbym miał zjazd w puentce. Za dużo swoich farzów zrobił gwiazd tańce. Poranka blask, gdy kładę się spać przy modelce. Bo to i żyję w snach, jakbym wpadł w serce, jakbym wpadł w serce, jakbym wpadł w serce, jakbym wpadł w serce, jakbym wpadł w serce. Poranka blask, gdy kładę się spać przy modelce. Chcesz, to zrobię ci dziecko. Jeśli chcesz, to skręcę ci krzesło. Jeśli chcesz, to zmienimy przeszłość. Jeśli chcesz, to... Siemano.
Ej, obserwujcie Alana na Instagramie.
Alana, kiedy wbijać?
Bye!
Siemano.